Cześć, Piotrek z tej strony. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo, bardzo, bardzo wnikliwą recenzją iPhone'a 6, mojego telefonu, którego używałem już od 5 kwartałów. Zapraszam. Tak więc zacznijmy od oględzin fizycznych urządzenia. Na górnej jego krawędzi nie znajdziemy nic ciekawego, na prawej jest przycisk zasilania urządzenia, a poniżej niego tacka na kartę nano SIM, którą otwieramy za pomocą dostarczonej w zestawie szpilki. Na przeciwnym boku urządzenia znajdziemy przyciski służące do zmiany głośności, a powyżej przełącznik trybu dzwonka. Na spodzie urządzenia znajdziemy złącze słuchawkowe, mikrofon, port Lightning i głośnik. Jego umiejscowienie umożliwia bardzo łatwe zablokowanie go ręką podczas trzymania telefonu w orientacji poziomej, ale według mnie jest to nadal lepsze rozwiązanie niż głośnik znajdujący się na tyle urządzenia. A mówiąc już o nim, w jego lewym górnym rogu znajdziemy aparat z matrycą o rozdzielczości 8 megapikseli, którego optyka wykonana ze szkła szafirowego niestety wystaje z urządzenia, co powoduje utratę stabilności na twardych powierzchniach. Drugi mikrofon oraz podwójną diodę doświetlającą True Tone Flash, która dzięki dostosowaniu koloru błysku do sceny jest w stanie dostarczyć bardziej naturalne zdjęcia przy jego użyciu w porównaniu z zwykłą, jednokolorową diodą. Ogólnie o aparacie to na razie tyle, ale jeszcze do niego wrócę. Po obróceniu telefonu ujrzymy przycisk domowy w dolnej części frontu, z którym jest zintegrowany czytnik linii papilarnych Touch ID, służący do odblokowania smartfona, potwierdzenia płatności za aplikację lub do przeróżnych funkcji zabezpieczeń w aplikacjach deweloperów trzecich, jeśli oczywiście zostaną przez nich zaimplementowane. Nad ekranem, a o nim za chwilę, zlokalizowany jest głośnik używany do połączeń głosowych, kamera przednia o rozdzielczości 1,2 megapiksela oraz parę czujników. Co do ekranu, jest to panel IPS 4,7 cala z rozdzielczością 1334 na 750 pikseli o dużej jasności maksymalnej i prawie niezauważalnej, ze względu na doskonałą płynność, automatycznej regulacji siły podświetlenia. Przy tym zestawieniu rozdzielczość, wielkość ekranu uzyskujemy obraz wystarczająco ostry przy standardowych odległościach użycia, bez rozróżnialnych pojedynczych pikseli, dokładniej o gęstości 326 pikseli na cal, co pozwala oszczędzić również na baterii oraz mocy procesora czy układu graficznego w porównaniu do sytuacji, w której panel miałby większą rozdzielczość. Ekran nie jest przesadnie nasycony, ma bardzo dobry kontrast i dość dokładnie reprodukuje kolory, lecz biały jest troszeczkę przesunięty w stronę niebieskiego. Niestety nie jesteśmy wyposażeni w kolorymetr, aby to potwierdzić. Są to moje prywatne odczucia z użytkowania go, ale inne testy w sieci zdają się to potwierdzać. Z zewnątrz to niemal wszystko. Powierzchnia, na której nie występują wcześniej wymienione elementy, jest wykonana na froncie ze szkła 2,5D, które zakrzywia się na boki urządzenia, by przejść niezauważalnie w aluminium, pokrywające większość tyłu, oprócz odrobiny plastiku w postaci pasków pełniących rolę okienek dla wszelkich sygnałów bezprzewodowych, gdyż aluminium skutecznie daje sobie radę z ich blokowaniem. Na koniec jeszcze warto wspomnieć o Bendgate. Chodzi tutaj o sytuację, w której iPhone 6, ale znacznie częściej 6 Plus, uległy wygięciu, mniej więcej pod przyciskami służącymi do zmiany głośności. Ja tego nie uświadczyłem nawet w minimalnym stopniu, pomimo tego, że mój egzemplarz na sporo swojego życia spędził bez żadnego case'a.
Co do samego w sobie używania, jestem dość specyficznym użytkownikiem smartfona. U mnie nie liczy się zużycie prądu w momentach dużego obciążenia, lecz raczej to, jak mało pobiera cała platforma podczas wyświetlania statycznych obrazów, bo najwięcej czytam na nim artykuły w sieci oraz korzystam z Twittera i Feedlego. Tak więc dlatego iPhony wcale nie są do tego takie złe z mojego punktu widzenia, jeśli chodzi o czas pracy na jednym ładowaniu. Nie będzie tak jednak niestety dla wszystkich. Granie lub korzystanie z GPS-u wcina baterię jak niepilnowane dzieci słodycze. Oraz jest jeszcze jedna sytuacja, w której można zaobserwować zauważalnie szybsze rozładowywanie akumulatora, na które nie zwróciłem uwagi przy żadnym z moich poprzednich smartfonów. Słaby zasięg sieci komórkowej. Ale jakie to ma niby znaczenie? Przecież wtedy masz tylko słabszy zasięg i tyle, nie? Otóż nie. Gdy jesteśmy podłączeni do stacji bazowej w małej odległości, to radio w naszym urządzeniu pracuje z mniejszą mocą niż gdy wysila się, by zdobyć choćby najmniejsze szanse na połączenie z kimś w oddali. Kwestia jest tylko taka, że z żadnym z moich poprzednich urządzeń tego nie zauważyłem do tego stopnia, lecz może jest to związane z mniejszym poborem prądu przez resztę podzespołów szóstki, przez co moduł komórkowy odpowiada procentowo za większe zużycie lub przez nie będące ekstremalnie niskie przy zmniejszeniu mocy przekaźnika. Wiem jedno, ekran jest bardzo energooszczędny, pomimo włączonego automatycznego regulowania mocy jego podświetlenia, przez co nie mam problemu ze zrobieniem całego dnia na baterii, zostając dwucyfrową jej ilością przed podłączeniem do ładowarki, a czasem, gdy inne urządzenia przejmują większą niż zazwyczaj ilość aktywności, nawet do następnego wieczora. Oczywiście nie mówię o sytuacjach trochę bardziej marginalnych, gdzie urządzenie robi zdecydowanie mniej niż zazwyczaj. Na wakacjach, gdy wyłączyłem synchronizację danych w tle, to osiągnąłem, tutaj nie jestem dokładnie pewien, 5 lub 6 dni pracy na baterii, przy jakichś okazjonalnych rozmowach telefonicznych, SMS-ach i złapania zdjęcia tu i tam. Dalej, Touch ID jest świetne, możliwość tak szybkiego i dość bezpiecznego logowania do systemu jest bardzo wygodna. I tak, wiem, nie jest do końca bezpieczne, da się je złamać, ale żadne sposoby logowania nie są w pełni bezpieczne. Osoby skarżą się na działanie niego, gdy mamy mokre lub wilgotne ręce, lecz ja tego nie uświadczyłem, ale zauważyłem problemy, gdy tętno było mocno przyspieszone, na przykład gdy sięgałem do telefonu podczas parogodzinnej jazdy na rowerze. Jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że bicie serca powoduje drgania ciała i tak jak nie umiemy utrzymać czasem aparatu do zrobienia zdjęcia, bo trzęsiemy się z zimna, to tutaj sensor nie jest w stanie wykonać czystego, nieporuszonego skanu. Wydajność Wi-Fi jest fenomenalna. U mnie jest to około 230 megabitów na sekundę, gdy zestawiona z hostem umożliwiającym taki szybki transfer. Ale gdy wziąć pod uwagę prędkości uzyskiwane po LTE, to już nie jest aż tak dobrze. Ze względu na faworyzację niskiego zużycia prądu ponad prędkości transferu, ale koniec końców mają one wartości nie limitujące korzystania z niego. Czuć to głównie, jeśli czasem podłączę się laptopem do telefonu robiącego za punkt dostępowy. I tak, jestem pewien, że nie jest to kwestia limitu sieci. Niejednokrotnie Sławek, będący w tej samej sieci, stojący obok mnie w centrum miasta, osiągał czasem nawet kilkukrotnie większe prędkości. Przydałoby się powiedzieć jeszcze trochę o aparacie. Nie jestem wielkim przedstawicielem ideologii #iPhoneografii, ale jedno muszę przyznać. Systemowa apka aparatu ma najlepszą automatykę z wielu, co w życiu używałem, a także oferuje bardzo dużą prostotę obsługi, co może dla niektórych być wadą, ale dla większości użytkowników będzie zbawieniem. Jeśli chcesz trochę więcej kontroli nad zdjęciami pod iOS-em, to rzuć okiem na aplikację ProCamera.
No i przednia kamera to złom. Jeśli nie jesteśmy oblewani oślepiającym blaskiem, to szybko wychodzą jej szumy, a jej rozdzielczość nie powala. To jest tylko 1,2 megapiksela. Do Skype'a daje radę. Użyłem pewnie za 3 razy. Co do podzespołów odpowiedzialnych za wydajność urządzenia, SoC, co jest skrótem od zagranicznego System on Chip, nie płynnym, słodkim wyrobem spożywczym, oraz pamięci RAM. SoC to A8 zaprojektowany przez Apple'a. Posiada on dwa rdzenie Typhoon, które są taktowane na 1,4 GHz oraz układ graficzny projektu PowerVR z serii 6XT, a całość jest dopełniona przez 1 GB pamięci operacyjnej LPDDR3, co jest największym problemem wydajnościowym tego zestawu. Nie chodzi mi o to, że całość chodzi ślamazarnie, bo tutaj nie o tym. iOS bardzo dobrze radzi sobie z zarządzaniem tym wszystkim i chodzi bardzo płynnie, a jedyne problemy tego typu, na jakie trafiam, są związane z pojedynczymi aplikacjami trzecimi. Rozchodzi się tutaj o wyłączanie aplikacji działających w tle, co oczywiście następowałoby dużo później, gdyby urządzenie miało tej pamięci więcej. Pomimo wszystko jest to i tak o niebo lepsze doświadczenie niż takie płynące ze sprzętu z Androidem i 1 GB RAMu, a nawet zbliżone dość mocno do sytuacji, gdzie Androidofon posiada go 2 GB, a to znowu spowodowane jest iOS-em, który sam z siebie zużywa znacznie mniej niż Android, lecz przesiadając się z 3 GB zauważyłem różnicę w swobodzie pozostawiania pootwieranych apek na dłużej. Chciałbym jeszcze tylko dodać, że z RAM-em nie jest tak jak z mocą obliczeniową. Mając go dwa razy więcej, nie ukończymy zadania dwa razy szybciej, a jeśli dana ilość pamięci nam wystarcza, nie jesteśmy w stanie jej wykorzystać, to dołożenie jej nie zrobi nam żadnej różnicy. Procesor tam siedzący mimo niewielkiej ilości rdzeni oraz relatywnie niskim taktowaniu w porównaniu do tego, co ostatnio widujemy we flagowcach androidowych, oferuje dość sporą wydajność, a to dzięki temu, że on ma bardzo szeroki design. Co to oznacza? Nie osiąga dużej mocy obliczeniowej poprzez brutalnie wysokie taktowanie, lecz dzięki możliwości wykonywania dużej ilości instrukcji na takt zegara, czyli wysokim IPC, z angielskiego Instructions per Clock. Dodatkowym efektem ubocznym takiego podejścia do budowy układu jest zmniejszona emisja ciepła oraz konsumpcja prądu przy danej wydajności. Jeśli chodzi o wydajność, to zmierzyłem ją, abyście mogli ją sobie porównać z innymi urządzeniami w dwóch benchmarkach syntetycznych, Geekbenchu oraz 3DMarku, które pozwalają nam spojrzeć na osiągi odpowiednio procesora i układu graficznego. Tak więc wyniki wydajności dla tego pierwszego to 1600 dla wyniku jednowątkowego oraz 2850 dla testu wielowątkowego. Jeśli chodzi o wydajność graficzną, to w teście Ice Storm Unlimited osiąga on 17 500 punktów. A, no i można by prawie zapomnieć w dzisiejszych czasach. Jest to też telefon. Nadal nie wiem, dlaczego Apple nie zaimplementowało w dialerze wybierania T9, ale po przesiadce z Androida była to jedna z bardziej frustrujących rzeczy. A co do pozytywów? System aktywnego wycinania szumów z otoczenia jest świetny. Osoby, z którymi rozmawiam, czasem nie są w stanie stwierdzić, czy jestem w domu, czy na głośnej ulicy. I nie, nie mam tak głośno w domu. Tak więc to chyba tyle, co mam do powiedzenia na temat tego telefonu. Jest naprawdę świetny i przed nim dość często zmieniam urządzenia, ponieważ szukałem czegoś dla siebie. Już od grubo ponad roku używam go i o ile nie jest to smartfon idealny, to też nie ma większych wad, jeśli oczywiście możesz przełknąć pewne ograniczenia, jakimi obarcza nas iOS. Powiem jeszcze jedną ciekawostkę. Pomimo tego, że jestem z tego ekosystemu zadowolony, To trawa zawsze wydaje się bardziej zielona po drugiej stronie. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego wideo. Jeśli nie spodobało Ci się ono, daj łapkę w dół i napisz komentarz, co jest tego powodem. Jeśli jednak uważasz to wideo lub tego smartfona za naprawdę fajnego, daj łapkę w górę, udostępnij ten odcinek znajomym i zasubskrybuj kanał, aby nie ominąć kolejnych cotygodniowych materiałów. Jeśli boicie się o przecieki, że iPhone 7 nie będzie miał mini jacka 3,5 mm, to zobaczcie to wideo. Jak ja się na to zupełnie niechcący przygotowałem. Jest to recenzja naprawdę niezłych słuchawek bezprzewodowych Samsung Level Over. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.